Agata, jak na twój udział w programie zareagowali twoi bliscy?
Moja mama na przykład była przerażona, ale ona była przerażona pod tym względem, jak ja sobie poradzę później z hejtem. Moi znajomi, przyjaciele z uczelni byli happy, super, podekscytowani. Już wiedzieli, że jak ja tam pójdę, to będzie grubo. <laughs> A brat ze swoją narzeczoną bardzo mi też kibicowali, kibicują zresztą wciąż i tak.
W Hotelu Paradise, umówmy się, nie brakowało pikantnych scen z twoim udziałem. Nie bałaś się przed emisją, co powie mama, kiedy to zobaczy? <laughs>
Troszeczkę się obawiałam, ale gdzieś tam z tyłu głowy miałam, że moja mama jest osobą bardzo tolerancyjną i zawsze miałyśmy taką głęboką więź i rozmawiałyśmy o wszystkim. I wiedziałam, zresztą ona mi też powiedziała, że co by się tam nie wydarzyło, to ona nie zostawi mnie w tym samej i będzie mnie zawsze wspierała, więc też ona wyszła przed szereg i to ona zaczęła ze mną rozmowę w ogóle przed emisją, żebym się nie bała niczego, żebym jej opowiedziała wszystko i będziemy sobie radziły z tym razem.
Czy ty ją uprzedziłaś, co może zobaczyć w programie?
Tak.
Bała się tych odcinków?
Nie, raczej tak ze spokojem to przyjęła, myślę. I z takim, że czekamy,